Cześć Wam, jestem Kai. No i zapraszam Was do czwartego odcinku i myślę, że będzie fajny, będzie Wam się podobać. Będziemy próbować smaków, czy są gorzkie, czy są słodkie, czy są kwaśne. No i tam takie różne smaki. I tutaj mamy takie żelki, kwadraciki i truskawki, no i takie łapki od misia koali, no i takie, wygląda to jak tabletka, ale to są takie fajne cukierki. No a to są kwaśne żelki, no a to takie śliweczki żelki, a to serduszka, no a to malinki, ja kiedyś je jadłem. No i to też jadłem. To są takie haribo. No i te gąsieniczki też jadłem. Takie są fajne. No i to można z tych żelków, bo to są literki, układać różne wyrazy, na przykład Kaj, albo Zej, albo Zejn, albo jakieś coś tam. Możemy już spróbować smaków. Smakuje jakimś fajnym budyniem. A to trochę mi nie smakuje, ale troszkę też dobre. A to smakuje taką czekoladą z musem, taką fajną. Teraz spróbuję tego smaku, takich fajnych tableteczek.
Bardzo dobre i smakuje tak. Ta biała smakuje tak miętowo. Fajnie. Takim smakiem miętowo-kokosowym, ale... No to się też rozpuszcza, wow. A teraz to się zrobi takie niesłodkie. No ale ostre! Ała! To na pewno będzie. Takie. Na pewno to będzie kwaśne. Powiem wam, że to jest bardzo kwaśne. O, kwaśne. Teraz spróbujemy tych wisienek. Patrzcie, takie. Można też tutaj tak fajnie trzymać. No, smakuje takim smakiem. Powiem wam jak wisienki. Nawet fajny smak. No i teraz spróbujemy takiego serduszka. Można udawać też, że to jest takie serce. Tak to można udawać, pokażę wam. Popatrzcie. Można tak udawać, że to jest naklejka. No i próbujemy. To smakuje tak takim lekkim smakiem, a trochę twardym. No i właśnie trochę twarde i trochę słodkie. Takie żelki na przykład tego wzorku, tego i tego i tego, to tak się troszkę długo gryzie je. No i muszę pogryźć.
I próbujemy teraz takiej malinki czarnej. Ja ją kiedyś też jadłem. I zobaczymy, jaki ma smak. Takie kropeczki fajne ze cukru. I się kojarzy i takim barwnikiem polanym. No i w środku jest taki fajna galaretka. Taka różowa. No i ona smakuje w smaku truskawkowym. I próbujemy teraz Haribo żelka. Myślę, że ktoś jadł takiego żelka z Was. No i jak chcecie sobie jeszcze kupić takiego, to możecie sobie kupować ile chcecie. A ten to smakuje takim moim prawie kolegą Adasiem. Tak smakuje, no i żelkowo. I teraz próbujemy takiej gąsieniczki, popatrzcie sobie. Tutaj ma taki bordowo, czerwono-pomarańczowy. No i zobaczymy, jak smakuje. Można też tak. No i tak. Zrobię tak. Aby tu samo mi się tak oderwało. To smakuje taką żelkową gąsienicą i takim fajnym smakiem, takim gąsienicowo-żelkowym. Dzięki Wam za ten odcinek fajny i może inny odcinek będzie taki, że tam czegoś będziemy próbować, albo czegoś się uczyć, albo tam takie fajne coś. No i pa, siemka.